Rozmowa o pieniądzach to jest bardzo trudna rozmowa, szczególnie dorośli mają z tym kłopot, szczególnie kiedy tych pieniędzy brakuje. I teraz trzeba w pewnym momencie zacząć rozmawiać o pieniądzach, o wartości pieniądza z dzieckiem. Kiedy zacząć? Wtedy, kiedy dziecko zaczyna się interesować. To jest najlepszy moment. Wtedy, kiedy dziecko pyta um, o pieniążki, o to, co można za nie kupić. Dzieje się to mniej więcej w okresie przedszkolnym. Taki trzy-czterolatek już zadaje pytania, ile można za dany pieniążek, monetę czy banknot kupić i dobrze jest mu to wytłumaczyć. Ale nie dziwić się zdziwieniu dziecka, że ono mówi, że coś jest drogie albo tanie w zależności od tego, ile ma monet, bo dzieci to troszkę inaczej przeliczają. Warto wytłumaczyć dziecku, czym jest bankomat, dlatego że dzieci mają takie myślenie, nie masz pieniędzy, idź do ściany, ściana ci da. Trzeba dziecku wytłumaczyć, skąd te pieniądze w tej ścianie się biorą. Dobrze jest mówić, ile zarabiamy i co za to możemy kupić, ale im młodsze dziecko, tym mniej szczegółów. Natomiast jak już mówimy z takim, o rozmowie z uczniem czy z nastolatkiem, to warto, żeby on znał te szczegóły, ile kosztuje czynsz za mieszkanie, ile kosztuje użytkowanie wody, ile kosztuje internet, z którego korzysta, bo dzieciom się wydaje, że wszystko jest za darmo, że wszystko jakoś jest w domu, ile kosztują zakupy w całości, ale też ile kosztują poszczególne produkty. Tu jest troszkę mm, takiej pułapki, bo my często sami dorośli nie wiemy, ile kosztują poszczególne produkty, bo robimy duże zakupy. Warto uczyć dziecko oszczędzania, żeby ono oszczędzało swoje pieniądze na swoje potrzeby. Dobrze jest, bardzo dobrze jest, żeby dziecko miało swoje konto bankowe. Już od trzynastego roku życia jest to możliwe. Może mieć konto i kartę bankomatową. Dobrze jest, żebyśmy my rozmawiali o tym na przykład, że odkładamy pieniądze na jego przyszłość i przyszłą edukację, że ono ma jakiś rachunek, na którym składamy pieniądze dla niego na jakąś tam przyszłość. Warto jest, żebyśmy rozmawiali z dzieckiem o jego tygodniówce, czyli o tych pieniądzach, które dajemy mu na jego własne wydatki. Ale znowu niebezpieczeństwo, jeżeli dajemy dziecku, nie wiem, dziesięć złotych czy piętnaście, w zależności od wieku, i mówimy, możesz wydać na co chcesz, to potem nie mówimy, nie możemy mówić, ale na chipsy nie, ale na to nie, ale na tamto nie, ale czekolady też nie, ale słodkich napojów też nie. No bo jeżeli dajemy pieniądze na co chce, to wcześniej trzeba ustalić warunki, a nie wtedy, kiedy dajemy. Bo może się okazać, że dziecko ma zupełnie inny pomysł na wydanie swoich pieniędzy. Dobrze jest tłumaczyć dziecku, jak te pieniądze należy wydawać. To znaczy nie wszystko naraz, tylko trzeba uczyć, że rozkładamy to sobie na dni tygodnia na przykład, jeżeli to jest tygodniówka. Jeżeli mamy kłopoty finansowe, to warto też z dzieckiem o tym rozmawiać, o tym, że teraz na przykład będziemy ograniczali różnego rodzaju przyjemności, ale nie może być tak, że dziecko nie ma dostępu do przyjemności, dlatego że my mamy problemy finansowe, bo dzieci są bardzo um, uważnymi obserwatorami i widzą, że nie mogą dostać czekolady, a rodzice na przykład kupują sobie papierosy i to jest nie fair.
Więc jeżeli my sobie sprawiamy jakąś, w cudzysłowie mówię o papierosach, przyjemność, to musimy też sprawić przyjemność dziecku, że, to, że dziecko nie może zbyt odczuwać tych naszych problemów. Oczywiście mamy też problemy skrajne, tracimy pracę, tracimy kompletnie źródło dochodu i sytuacja może być dramatyczna. I z jednej strony trzeba ustrzec dziecko przed taką wiedzą na ten temat, ale z drugiej strony ono musi mieć świadomość, że teraz w domu jest ciężko i że zrobimy wszystko, żeby tę sytuację poprawić, my rodzice, i że ono też może pomóc. I czasem są takie wzruszające sytuacje, kiedy dziecko przynosi na przykład swoje zabawki i mówi, to może sprzedamy nasze zabawki, moje zabawki. Trzeba przyjąć z wdzięcznością taką propozycję, ale powiedzieć, że my dorośli jesteśmy od tego, żeby sobie poradzić i, i dziękujemy za wsparcie, ale na pewno dzięki temu wsparciu również damy sobie radę. To są trudne rozmowy, ale one są niezbędne w każdym domu, bo pamiętajmy, że pieniądz nie jest wartością samą w sobie. On służy do spełniania marzeń, do ułatwiania życia, ale nie jest wartością samą w sobie i to też warto, żeby dzieci wiedziały.